When I met you, I thought that we would have a kind of love that they
Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, a to jest wydanie specjalne, czyli wydanie na Dzień Kobiet, czyli w tym dniu dla wszystkich kobiet na całym świecie wszystkiego naj, naj, naj lepszego od Zdrapki D E, kanału, jak i ode mnie. Mam nadzieję, że spędzacie dzisiejszy dzień cudownie, że jesteście obdarowane kwiatami i różnymi cudownymi rzeczami. I o to chodzi, a to jest oto ode mnie prezencik mały, czyli wydrapiemy za chwilę te wszystkie zdrapki, które tu widzicie, a mamy po pięć złotych, tu widzę dwie, po dziesięć złotych, cztery, jak i świąteczne odliczanie. Moi kochani widzowie, z tego miejsca pragnę zaprosić wszystkich na ten film i sprawdźmy, co tutaj będzie się działo za chwilę. Ok. A na stole widzimy pierwszą zdrapkę, jaką właśnie dzisiaj, czyli za chwilę wydrapię. Jest to elektryzujący cash, jaki to jest numer dwadzieścia dziewięć. I w bonusie mamy wiśnie. Do tego wygrywające liczby. Ja już je odsłaniam. Tak to wygląda, a w moich liczbach pierwszą jest trzydzieści siedem. Mamy następnie trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, jak i liczba trzydzieści trzy, cztery. Posypało obokami dwadzieścia jeden, dwanaście, numer trzy i to jest od razu pierwsza wygrana. Cudownie, czyli mamy od razu wygraną pięć złotych i do tego jest jeszcze trzydzieści dwa, czyli jest następne pięć złotych i mamy dziesięć złotych w tej chwili. Super! Widzowie, a na stole widzicie teraz duży lotek, jest to trzydzieści siedem numer i w tej zdrapce można wygrać sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. I się zaczęło. Liczba siedem, oczywiście trafiona, szesnaście nie widzę, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, czterdzieści trzy i czterdzieści osiem, czyli dwie liczby były przed chwilą trafione. sześć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i jedna liczba była trafiona. Mamy dychę, dwanaście, trzydzieści, I dwie liczby były trafione. Następnie czwarta gra. Liczba trzy, cztery, dziesięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści cztery o numer i czterdzieści pięć. A gra szósta osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden i dwie liczby. Dobra, a na samym dole mamy dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć. I tu widzimy Q i Y. I tak to wygląda. Czyli ta zdrapeczka na prawą stronę, a na stole widzimy następnie mega pensja i to są już zdrapeczki za dziesięć złotych. Ja tutaj zerkam, jak to wygląda. Tu widzę pyłek taki, muszę zabrać go. O, i teraz jest idealnie, niemalże dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, dziewiętnaście. I na końcu mamy liczbę sześć. A ja sobie dzisiaj pozwoliłem, po prawej stronie mamy efekt kwiatu, czyli to jest światło, który daje taki efekt kwiatu, który rozkwita. Taka bajera. I następnie mamy tutaj, wracając do zdrapek, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, pięć na końcu, a w drugiej linii jest dwadzieścia siedem, czterdzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden i symbol nawet wyskoczył. No, w systemie śledź mój zdrapak. Zawiesił się w tym miejscu. Ok, następnie trzecia linia. Zaczęło się cztery, trzydzieści trzy, a mamy trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści, jak i liczba osiem. Widzowie, a ja właśnie odkrywam na, sam, na samym dole i mamy oto takie tutaj trzydzieści jeden na końcu. Ok, sama zdrapka chciała i poleciała sobie na prawo. A te zdrapeczki coraz ładniej wyglądają, powiem wam. I tu mamy diamenty, zdrapka z numerem osiem. I ja ją już odkrywam. I mamy tak. W moich liczbach liczba dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, obok dwadzieścia osiem, również obok dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści nie ma.
I co ja tu widzę? Kochani, co tu wyskoczyło? Portfel na Dzień Kobiet, czyli panowie, trzymajcie się dzisiaj za portfel, nie żałujcie kasiory na swoje panie. Mam nadzieję, że na kwiatach się nie skończy. Posypią się pierścionki, wyskoki do restauracji, a jak w tych trudnych czasach nieraz trzeba sobie zapomnieć o wszystkim i dać sobie na luza. Jak najbardziej radość. I o to chodzi, kochani. Portfel jest dwadzieścia pięć złotych. Jak ja się z tego powodu cieszę. Czyli super. Jest trzydzieści pięć do tego liczba. A może ta zdrapka jeszcze coś tu będzie chciała nam opowiedzieć fajnego. Na sam koniec dziewiętnaście wyskoczyło. siedemnaście. Ja ostro patrzę u góry na te liczby, żebym tylko jakieś nie przespał. sześć. Jest liczba trzydzieści trzy, jak i cztery, dwa, osiem, a na końcu zamyka liczba czterdzieści jeden. Super. Czyli mamy M, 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 dwanaście razy M i dwadzieścia pięć złotych. Bajerancko. I to jest druga zdrapka, czyli była druga zdrapka z wygraną przed chwilą. Ale to już jest historia, kochani. Zobaczcie. Tutaj na tę zdrapkę numer szesnaście. O, i tak może być. A ja już odkrywam wygrywające liczby. I tak to wygląda. Następnie w moich liczbach pierwszą liczbą odkrytą jest czternaście, jest to od razu obok piętnaście. Tutaj liczby dwa również obok. siedem, nie widzę liczby szesnaście, nie ma szesnaście, jest piętnaście za to. dwadzieścia dziewięć również bliziutko, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, aj, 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 cztery, a mamy trzy, trzydzieści dwa, nie ma trzydzieści dwa, ale jest za to jedenaście, liczba jeden, liczba dwadzieścia sześć, która nic nam nie mówi. Do tego jest liczba osiem, dziewięć. Oj, jak tak dalej pójdzie, to powiem wam, że chyba dokupię tych zdrapek jeszcze więcej. <laughs> Tak one zachęcają. trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, a na końcu jest liczba dwadzieścia cztery. I tyle oboków to jeszcze w życiu nie widziałem.
Hm. Tak to jest ze zdrapkami. Dobra. Widzowie, mam nadzieję, że jeszcze macie chwilę czasu dla mnie. Nie możecie przegapić tego tutaj wydrapywania. A zobaczcie, jak ta zdrapka cudownie tutaj wygląda. Jest to numer jedenaście. Mocarne dwie jedynki. A ja już, zobaczcie tutaj, widzowie, odkrywam i jesteśmy już przy czwartym miesiącu, maj, jak i czerwiec, do tego jest lipiec. Na razie wszystkie liczby tu się różnią. Dużo zer. I było pięćdziesiąt złotych do dwustu złotych. A i tu już myślałem, zobaczcie, te dwójki zmyliły mnie. Tu również o jedno zero za dużo. A w premii gwiazda, czyli zostań moją gwiazdą, jak i iglo. I zdrapeczka mówi bye bye. Ok. Widzowie. A w tym momencie na tutaj stół wjechała zdrapka z numerem dziesięć. Jest to świąteczne odliczanie. Tak ona się tu prezentuje. No to co? Żeby nie zabierać moim widzom czasu, czyli mamy tutaj, zobaczcie, skarpeta pod jedynką, kożuch, sople w okienku trzecim. Tu jest trąba, stroik, pod szóstką mamy takiego piernika, anioł, świeca. I tu jest numer dziewięć, jest to kominek, czapka, a pod jedenastką mamy szyszki, bałwan, do tego jest renifer, skrzat, osiemnaście mamy łyżwę, do tego jest kula, a ja już zaglądam pod dwudziestką. I ostatnie tutaj cztery budki, już w tej chwili trzy gwiazda, dzwonek i pole numer dwadzieścia cztery. Jest to ssanie za trzysta złotych. Ja zdrapeczkę odkładam na prawo. A dzisiaj, widzowie, w tych oto zdrapeczkach udało nam się szczęśliwie wygrać dwadzieścia pięć złotych. Tu jest dziesięć złotych w tej Tak to wygląda. Czyli dziękuję za to, że byliście dzisiaj. Jeszcze raz miłego wieczoru dla wszystkich, kochani. Spędźcie sobie cudownie czas. I co? Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej!